Maj w Playerze rozkwita w pełni.
Cały czas akcja.
Jeszcze więcej emocji w Twoich ulubionych programach.
Jestem bardzo podekscytowana.
To będzie wyzwanie generalnie.
Przygotujcie się.
Ten, kto wymyślił ten bieg, to powinien do piekła trafić.
Nie mogę z nim wytrzymać.
Załóż jakąś maskę, żebyś nie była za ładna.
Kultowe seriale, pożegnania i powroty.
Cześć, Mordzia, co się tak grzebiesz?
Co ty zrobiłeś?
Policja, ręce do góry!
Będę cię ścigać.
Oscarowe kino. Nowości na wyciągnięcie ręki.
Hagrid.
Not spoil the ending.
Ты женился на какой-то проститутке?
What?
Это она?
W maju wszystko nabiera mocy.
The responsibility for the conclave falls upon you.
Oglądaj w Playerze.